Poranne uroczystości o czwartej czterdzieści z okazji siedemdziesiątej siódmej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej w Wieluniu, tak jak w latach poprzednich, poprzedziła całonocna sztafeta z lotniska w polskiej Nowej Wsi pod Opolem, skąd startowały samoloty bombardujące Wieluń pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po dotarciu sztafety na miejsce, w której w tym roku biegło trzydzieści osób, rozpoczęły się główne uroczystości. Wśród zaproszonych na obchody siedemdziesiątej siódmej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej gości dało się zaobserwować marszałka województwa łódzkiego Witolda Stępnia, byłego posła, a teraz wiceprezesa N I K Mieczysława Łuczaka i naturalnie wielu innych dostojnych gości, także naocznych świadków bombardowania Wielunia. Polski rząd na obchodach reprezentował minister kultury i dziedzictwa narodowego, wicepremier Piotr Gliński. Pan minister odczytał do zgromadzonych specjalny list od premier polskiego rządu Beaty Szydło.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zapisał się w historii jako początek dramatu drugiej wojny światowej. Tego dnia na uśpiony Wieluń spadły pierwsze bomby, przynosząc śmierć niewinnych, cierpienie i pożogę. Pierwsze ofiary tej wojny, ludność cywilna Wielunia, zapłaciły najwyższą cenę za bestialski atak niemieckiego terroru. Ci, którzy wtedy zginęli, na zawsze zostaną w naszej pamięci. Oddajemy dzisiaj hołd mieszkańcom Wielunia, ale też wszystkim ofiarom drugiej wojny światowej. Pochylamy się nad ich losem z szacunkiem, pamięcią i poczuciem odpowiedzialności za przyszłość.
Są w historii ludzkości takie wydarzenia, takie miejsca i takie daty, które na zawsze powinny zostać w naszej pamięci. Niektóre z tych wydarzeń zostały ukształtowane przez naturę, inne są dziełem człowieka. siedemdziesiąt siedem lat temu, tego dnia, na to miasto spadły pierwsze wojny drugiej wojny światowej. Mieszkańcy tego miasta i to miasto poniosło najwyższą ofiarę, ofiarę, ofiarę życia, ale na zawsze pozostają w historii ludzkości.
Przed chwilą ucichł dźwięk wyjących na trwogę syren. Ale jeszcze trwa nam w uszach, jeszcze drży w powietrzu, jeszcze rozbudzone alarmem ptaki nie usadowiły się na powrót w swoich gniazdach.
I mimo iż świadomi jesteśmy otaczającej nas, nas rzeczywistości i czasu, w którym się znajdujemy, to budzi on w nas jakiś nieokreślony wewnętrzny niepokój, jakiś irracjonalny lęk. Taki sam dźwięk syren obudził o świcie siedemdziesiąt siedem lat temu mieszkańców Wielunia.
Trzema! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal!
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Wielunia, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy do apelu w miejscu zburzonej wieluńskiej fary. Stajemy w rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej, aby przywołać pamięć bohaterów, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku oddali życie za ojczyznę. Wołam żołnierzy z Nadwarty i Bzury, z Westerplatte i Helu, spod Mławy i Borów Tucholskich, spod Tomaszowa Lubelskiego i Kocka, ułanów spod Krojant i Mokrej, obrońców Warszawy, Wizny i twierdzy Modlin. Stańcie do apelu!
Podczas porannych uroczystości nie zabrakło także okolicznościowego akcentu artystycznego. Tak jak rok temu specjalne widowisko przygotował Wieluński Dom Kultury.
Po oficjalnych przemówieniach przedstawiciele władz, zaproszeni goście i świadkowie bombardowania Wielunia składali okolicznościowe wiązanki kwiatów pod pomnikiem upamiętniającym wydarzenia z pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy to o czwartej czterdzieści atakiem niemieckiego Luftwaffe rozpoczęła się druga wojna światowa. Nowością w tym roku był jeszcze jeden ważny punkt porannych uroczystości. U zbiegu ulicy Sienkiewicza, praktycznie przy Placu Legionów, odsłonięto jeszcze makietę historycznego centrum Wielunia z brązu, wykonaną przez artystę plastyka Marzenę Uryszek.
Mapa jest robiona, zrobiona na półkuli z wykorzystaniem map geodezyjnych, więc jest wszystko perfekcyjnie, na ile się dało, zrobione, tworzone. Są najważniejsze budynki w mieście. E, e, zaczyna się od bramy krakowskiej, kończy się na bramie kaliskiej. Możemy zobaczyć najważniejsze e, budynki, tak jak mówiłam, kościoły, muzeum mamy tutaj, ratusz oczywiście, place główne. Myślę, że będzie to mieszkańcom służyło. Myślę, że będzie ciekawą atrakcją Wielunia.